Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o rekomendacjach giełdowych. Porozmawiamy sobie o tych formach wspierania inwestorów poprzez różne domy maklerskie, biura maklerskie, przez różne agencje, także zagraniczne, które wydają pewne rekomendacje właśnie dla wybranych spółek. My skupimy się na spółkach z Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych. No i porozmawiamy sobie o tym, jak to rzeczywiście wygląda, czy warto tak w stu procentach wierzyć rekomendacjom giełdowym, gdzie te rekomendacje sprawdzać, jak je też analizować, w którym miejscu właśnie uzyskamy do nich pełny dostęp, tak żebyśmy z wszystkim mogli być na bieżąco i tak żebyśmy nasz zdywersyfikowany portfel mogli w pełni śledzić w kontekście właśnie też spółek, jeżeli ten nasz portfel niekoniecznie zbudowany jest tylko i wyłącznie ze spółek na średni, długi termin, ale także tych na krótszy termin, no to też podążanie za rekomendacjami jest ważne, ale nawet nie tyle w kontekście wczytywania się i postępowania dokładnie tak, jak mówią analitycy, ale bardziej chodzi tutaj o sam opis dołączony do danej rekomendacji w krótkim terminie, bo on bardzo szybko w kilku takich najważniejszych słowach wyjaśnia nam aktualną sytuację w spółce. Nie musimy sami się doszukiwać w wielu miejscach, tylko mamy po prostu ułatwiony, przyspieszony dostęp do danych kwestii. Zanim przejdziemy do tematu głównego naszego odcinka, przypominam, że partnerem kanału jest platforma X T B. Zachęcam do sprawdzenia platformy Xstation, do założenia konta. W opisie do każdego materiału znajdziecie właśnie przypięty link, jak wejść na platformę. Po kliknięciu przeniesie się na tę stronę. Klikamy zacznij inwestować po założeniu konta. Możemy wypróbować konto demo, ewentualnie już od razu zacząć na prawdziwe pieniądze i uzyskamy dostęp do wielu, wielu instrumentów z całego świata, począwszy od indeksów, przez akcje, E T F-y, kryptowaluty też w ostatnim czasie bardzo modne. Możemy oczywiście inwestować w udziały cząstkowe w tych konkretnych instrumentach finansowych i czasem wystarczy kilkadziesiąt czy kilkaset złotych, żeby jakąś pozycję otworzyć, czy na wzrosty, czy na spadki. Pamiętajcie też o braku prowizji od transakcji na akcjach E T F-ach do stu tysięcy euro obrotu, oczywiście w skali jednego miesiąca. Ale już przechodząc do naszego programu, jak to z tymi rekomendacjami w ogóle jest? Wydaje się, że Część inwestorów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, szukają już takich informacji na tacy, czyli informacji, które będą pewnego rodzaju sugestią, jak inwestować, w co inwestować, być może nawet z pułapami docelowymi, kiedy już potencjalnie ustawić sobie take profit, czyli zlecenie zamknięcia pozycji z zyskiem. No i jest to poniekąd zrozumiałe, to mniej więcej trochę tak jakby, no nie wiem, uczyć się jakiejś nowej profesji w życiu, no i też czasem możemy w pewnych rzeczach iść na skróty, ale pytanie, czy to dobra droga i czy to droga, która ostatecznie prowadzi nas do tego, żebyśmy zwiększyli szansę na, na zarobek, a przynajmniej uchronienie swojego kapitału przez, no na przykład, przed na przykład inflacją, no bo nawet jeżeli właśnie na naszym portfelu inwestycyjnym zarobimy kilkanaście procent w skali roku, no to ostatecznie, jeżeli średnioroczny wzrost cen jest również na podobnym poziomie, no to my jesteśmy tylko i wyłącznie na zero tak naprawdę, a to wszystko, co powyżej, no jest już dla nas takim realnym, czystym, czystym zyskiem. Jeżeli chodzi o rekomendacje giełdowe, znalazłem tutaj taki bardzo ciekawy artykuł na blogu maklerska kropka p l dotyczący właśnie rekomendacji giełdowych, czy warto za nimi podążać. I tutaj już jest taki, takie nawiązanie historyczne, mianowicie skuteczność rekomendacji giełdowych wydawanych przez profesjonalnych analityków jest bliska tej, jaką daje strategia oparta na losowym doborze akcji. Losowym doborze akcji, czyli de facto na chybił trafił i rzut monetą tutaj może nam też pewne rzeczy przybliżyć. Twierdzenie, że w długim horyzoncie rekomendacje giełdowe nie dają żadnej przewagi inwestycyjnej, nie jest nowe. Już w latach trzydziestych dwudziestego wieku Amerykanin dowiódł, Alfred Coles dowiódł, że podążanie za wskazaniami analityków statystycznie rzecz biorąc prowadzi do tych samych efektów, co kupowanie i sprzedawanie akcji na chybił, chybił trafił. Jeżeli trafimy na okres hossy, no to tutaj wartość portfela się pewnie zwiększy, ale jeżeli będzie to bessa, straty będą nieuchronne i tutaj jakby to też jest w kontekście właśnie całego takiego szerokiego spojrzenia na rynek. Jeżeli nowy inwestor pojawi się na rynku, kiedy będzie hossa, to on nawet nie musi specjalnie na rekomendacje spoglądać, bo właśnie jeżeli na chybił trafił, kupi akcję, jest duża szansa na to, że te akcje będą drożeć, bo po prostu cały rynek idzie w górę. No a w przypadku bessy, choćby to były najlepsze rekomendacje giełdowe analityków, no to tutaj straty mogą się pojawić, czy to byłyby spółki losowe, czy to byłyby spółki przez analityków zarekomendowane. Natomiast no, dyskusją można byłoby tutaj jeszcze W dyskusji można byłoby skupić się na wątku, gdzie mamy na rynkach pewnego rodzaju stagnację, ewentualnie trend horyzontalny, trend boczny, gdzie nie ma wyraźnego ruchu w danym kierunku. No i co wtedy z rekomendacjami? Natomiast oczywiście tutaj jest jeszcze jeden aspekt, o którym chciałbym powiedzieć. Tutaj też w blogu możemy pewne statystyki sobie prześledzić, a link do tego Właśnie bloga do tego konkretnego artykułu wrzucę Wam także w opisie do tego materiału. Natomiast to, co jest tutaj bardzo ważne, co ja też chciałbym powiedzieć już poza pewnymi przykładami, jak rekomendacje wypadały tam w konkretnych okresach czasowych, na konkretnych badaniach, próbkach w porównaniu z szerokim rynkiem, to sobie będziecie mogli przejrzeć. To nie jest w tym momencie aż tak bardzo istotne. Natomiast ważne jest to, jak to wygląda z punktu widzenia momentu, kiedy dana właśnie rekomendacja jest publikowana. I warto dodać właśnie tutaj, to jest jeden aspekt, na którym chciałbym się skupić, że często rekomendacje te ogólnodostępne pojawiają się w momencie, gdy już jest zbyt późno, statystycznie rzecz biorąc, na zainwestowanie, ze względu na to, że domy maklerskie udostępniają swoje rekomendacje nieco wcześniej właśnie dla grupy klientów instytucjonalnych, klientów detalicznych, które na przy-, którzy na przykład mają założone rachunki, mają wykupione jakieś subskrypcje, co jakby sprawia, że są w stanie wcześniej z tej rekomendacji skorzystać i na przykład wejść w dany walor. No a w momencie, gdy informacja się na rynku już tym szerokim pojawia, no to często po prostu kurs już jest po umiarkowanych wzrostach i to też wiąże się z tym, że na wejście może być zbyt późno i to może być taki czas, kiedy właśnie ulica będzie wchodzić, czyli ten szeroki rynek, a ci właśnie inwestorzy, którzy decydowali się na wejście nieco wcześniej, to mają wtedy dobry czas na to, żeby swoje zyski, no na przykład realizować, bo też zwiększa się wtedy popyt, no bo też co by nie mówić, jeżeli chodzi o spółki, które bardzo rzadko publikują swoje S P I i na przykład pojawi się jakaś rekomendacja od w miarę popularnego domu biura maklerskiego, no to jest realna szansa na to, że ona wpłynie na zachowanie kursu, a jeżeli na przykład poziom ceny docelowej w rekomendacji będzie znacząco oddalony od giełdowego kursu, no to jest duża szansa na to, że ten aspekt psychologiczny wpływu na poczynania inwestorów będzie jeszcze większy i te ruchy rzeczywiście mogą się pojawić. Jeżeli chodzi o same rekomendacje, między innymi właśnie na stronie strefa inwestorów kropka p l, jeżeli chodzi o spółki z giełdy papierów wartościowych, te rekomendacje możecie śledzić. To będzie też drugi link, który do opisu dołączę, żebyście też mogli sobie to gdzieś właśnie dodać do ulubionych, do zakładek i żebyście też mogli to wszystko śledzić. No i tutaj wchodząc właśnie w ten link rekomendacje, lista rekomendacji, możemy sobie posortować właśnie najnowsze, WIG dwadzieścia, M WIG, S WIG i wszystkie spółki. My zostaniemy przy wszystkich spółkach. I teraz co my tutaj mamy? Akurat ja mam posortowane chronologicznie, czyli od najnowszych, wszystkie rekomendacje, jakie się pojawiały, tu akurat te kwietniowe, z najnowszą dla kogeneracji, z dziś w sumie, z momentu nagrywania tego materiału z jedenastego kwietnia. No i mamy tutaj cenę aktualną, cenę docelową, która wynika z rekomendacji, potencjał zmiany ceny, czyli różnicę między ceną aktualną a ceną docelową i cenę w dniu publikacji. Ale tutaj też, jeżeli chodzi o tę cenę w dniu publikacji, no to też nie można być tak bezkrytycznym w stu procentach, bo jeżeli na przykład Kogenerę sprawdzimy, ja sobie to włączyłem, rekomendacja z sesji właśnie jedenastego, no i tutaj Co by nie, nie powiedzieć, to może, może weźmy, bo akurat to jest moment, kiedy nagrywam ten program, weźmy drugą z kolei, weźmy Agorę. Agora, tutaj akurat na stronie Biznes Radar sobie sprawdzam archiwum notowań, też możecie oczywiście mieć do tego dostęp bez żadnych problemów, bez żadnej rejestracji. No i zobaczmy, Agora, rekomendacja z siódmego kwietnia i cena w dniu publikacji sześć dziewięćdziesiąt. Natomiast u nas, no to siódmego kwietnia sesji nie mieliśmy, więc musimy sprawdzić szósty dzień kwietnia. No i tutaj też, co by nie mówić, to akurat mamy poziom zamknięcia. No i siłą rzeczy, jeżeli akurat tutaj rekomendacja była dzień później, no to, no to i, te, i wtedy sesji nie było, no to mamy kurs zamknięcia. Ale jeżeli sobie zobaczymy na kolejne spółki, no bo ja też to sprawdzałem i znajdziecie takie przykłady, no i na przykład mamy cenę w dniu publikacji na takim i takim poziomie, to nie zawsze jest cena właśnie maksymalna, czy cena zamknięcia z danego dnia. Czasem zdarza się, że jest to cena minimum, jaka podczas danego dnia została odnotowana, więc aż tak bardzo bym się tutaj na tej kolumnie nie skupiał w kontekście weryfikacji tej właśnie prognozy. Bardziej już tutaj spoglądałbym na to właśnie, gdzie mamy cenę docelową i na ten zakres ruchu, który jeszcze potencjalnie pozostał do realizacji. Oczywiście możemy sobie tutaj kliknąć w kolumnie raport i pobrać plik P D F właśnie z danym opisem. I tu akurat jest ta kogeneracja. Mamy całą rekomendację rozpisaną bardzo dokładnie. Mamy podstawowe informacje finansowe. Oczywiście tutaj też mamy pewne ratingi wyliczone, potencjał wzrostowy i pewne ciekawe informacje, z którymi możemy się też zapoznać. To akurat z Biura Maklerskiego Banku P K O. Nie wszystkie te rekomendacje muszą być aż tak bardzo rozbudowane, ale zazwyczaj ich format jest bardzo podobny. To akurat z Millennium Banku i też widzimy, że ten format rekomendacji jest podobny, jest też spis treści, możemy sobie wszystko tutaj posprawdzać, więc nawet jeżeli sam poziom docelowy nie jest aż tak bardzo tutaj istotny, czy sama rekomendacja, to jeżeli daną spółkę obserwujemy, warto wejść w ten raport analityków dotyczący danego waloru. Najlepiej, żeby, no, żeby wejść tutaj w momencie publikacji tej rekomendacji, a niekoniecznie tydzień, dwa później, no bo też wtedy wnioski możemy wyciągnąć sami. I to, co ja polecam inwestorom, którzy już nie są początkujący, a bardziej zaawansowani, właśnie żeby sobie rekomendacje przestudiować, następnie spróbować wyciągnąć własne wnioski, a na koniec, o ile w ogóle jesteście w stanie to zrobić, bo pewnie to od razu już wpadnie w oko, ale właśnie dopiero na koniec spojrzeć na cenę docelową po tych waszych ewentualnych analizach, waszych prognozach, predykcjach. Nie możecie sobie sprawdzić, czy rzeczywiście w przypadku tej waszej prywatnej analizy tutaj jakby ten potencjał był podobny, potencjał wzrostowy, czy może w ogóle tych wzrostów nie analizowaliście. Więc to jest ta kwestia bardzo ważna, to wszystko można sobie sprawdzać, natomiast Powtórzę to jeszcze raz, dane statystyczne są tutaj nieubłagalne i gdybyśmy patrzyli właśnie jakoś krótkookresowo, analizowali sobie skuteczność rekomendacji no, w jakimś jednym miesiącu, może się okazać, że one będą bardzo skuteczne i rzeczywiście na przykład osiemdziesiąt pięć procent rekomendacji będzie trafnych, z bardzo ciekawym też podążaniem za tą ceną docelową i no, na przykład ze zbliżeniem się do punktu ceny docelowej, co czasem wiąże się z, ze sporym wzrostem na danej akcji, który też mógł być jakby odnotowany, gdybyśmy się zdecydowali na zakup, ale to może to jest zbyt mała próbka, żeby to wszystko analizować. W tym raporcie, który też Wam podkleję, macie próbki zdecydowanie większe, na czasem nawet ponad dwustu instrumentach, na szerokich okresach czasu, niekoniecznie na jednym miesiącu, tylko na przykład na okresie dwunastu miesięcy. No i wtedy ostatecznie wychodzi to wszystko bardzo porównywalnie do tego, co dzieje się na szerokim rynku, więc jeżeli ja mogę coś zarekomendować, to owszem, obowiązkowo rekomendacje trzeba śledzić, bo one w krótkim terminie wpływają na kurs walorów, które my czasem mamy też w portfelu, więc, więc warto to wiedzieć. Obowiązkowo uważam, jeżeli się decydujecie na analizę, e, przeglądajcie raporty, które są przy okazji rekomendacji właśnie publikowane, bo tam bardzo wiele ciekawych informacji na temat danej, danej akcji można wyczytać, i analiza techniczna, i fundamentalna. E, natomiast jeżeli chodzi już stricte o takie podążanie na ślepo, czyli analitycy rekomendują kupuj z ceną docelową o sto procent wyższą niż cena w dniu publikacji, z tym bym bardzo mocno uważał, bo można się mocno, mocno sparzyć i też często po prostu, kiedy do nas już ta rekomendacja dotrze, no to już, już jest nieco, nieco zbyt późno, a ci, którzy mieli zarobić, ostatecznie zarobili i też na to bym radził właśnie uważać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, linki jeszcze zostaną podklejone do tego opisu, żebyście też sobie mogli to wszystko na spokojnie prześledzić. Ja tego dokładnie nie będę analizował, zostawię Wam pole do popisu, żebyście się też mogli tutaj we własnym zakresie pobawić tymi różnymi zakładkami, poczytać, poanalizować też na przykład właśnie te kursy w dniu publikacji w zestawieniu z Business Radar, z archiwum notowań dla danych akcji. Oczywiście, a właśnie, jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, taka, no, pro tip, można powiedzieć, bardzo łatwa, prosta rzecz, ale może nie wszyscy wiedzą. Mamy tutaj listę tych rekomendacji historycznych. Jest tutaj ich bardzo dużo, to są setki rekomendacji. Możemy, tak jak zresztą widzicie tutaj z ostatnich, no mniej więcej dwunastu miesięcy są wszystkie rekomendacje, no ale też załóżmy, interesowałaby Was jakaś dana konkretna spółka, chcielibyście ją wyszukać, no to też będąc tutaj na tej stronie aktywnej, wybieramy sobie na klawiaturze kontrol i F i pojawia nam się tutaj takie okienko do wyszukiwania, no i na przykład weźmy sobie L P P, tak jak ja testowo robiłem, i z automatu już nam się wyszuka chronologicznie ostatnia rekomendacja dla L P P, w tym przypadku była to rekomendacja z dwudziestego pierwszego września, a jeżeli sobie pójdziemy w dół, no to będzie kolejna z dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego i w ten sposób możemy też wyszukiwać swoich spółek i ostatnich rekomendacji, które były opublikowane. Oczywiście możemy też na podstawie tych rekomendacji spróbować sobie tworzyć własne zestawienia, gdzie na przykład będziemy zestawiać konkretne instytucje i trafność tych instytucji, bo może być tak, że niektóre instytucje na przykład dom maklerski B O Ś będzie skuteczniejszy niż dom maklerski banku B P S. Oczywiście tak losowo to powiedziałem teraz. I na przykład te dane rekomendacje z tego jednego, a nie drugiego domu będziecie respektować nieco bardziej, nieco lepiej, nieco dokładniej, ale to już zostawiam Wam do analizy. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o subskrypcjach. Kolejne materiały oczywiście już wkrótce na kanale, zarówno odcinki, jak i programy live, programy na żywo, gdzie wspólnie analizujemy rynek, rozmawiamy o tym, co na rynku ciekawego się dzieje. Przypominam, abyście spojrzeli do opisu tego materiału, tam link do platformy X T B. Sprawdźcie platformę Xstation, czy na rachunku demo, czy na rachunku na, prawdo-, na prawdziwe pieniądze, zakładając właśnie konto z tego linku wspieracie dodatkowo kanał. Kanał oczywiście również możecie wspierać dodatkowe opcje, to wszystko jest w opisie do materiału, wyświetlam listę wspierających z marca, bardzo wszystkim dziękuję. I oczywiście wszyscy wspierający z kwietnia również będą na podobnej liście przez cały maj wyświetlani. Pamiętajcie o kciukach, subskrypcjach, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.